Kiedy mój syn powiedział mi, że się żeni, serce mi zabiło z radości. Ale w głębi duszy kryłam tajemnicę, która mogłaby zmienić całe jego życie. pięćdziesiąt trzy miliony dolarów. Tak, słyszysz dobrze. pięćdziesiąt trzy miliony dolarów odziedziczyłam po moim zmarłym mężu, a mój własny syn o tym nie wiedział. Czy to było właściwe? Czy powinnam była mu powiedzieć? Zostań ze mną, bo ta historia zmieni twój sposób myślenia o rodzinie, pieniądzach i miłości na zawsze. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak zakończyła się ta historia, koniecznie zostaw subskrypcję tego kanału i napisz w komentarzach, co byś zrobił na moim miejscu. Twoje zdanie jest dla mnie bardzo ważne. Nazywam się Maria i jestem sześćdziesięciosiedmioletnią wdową z Krakowa. To, co wam dzisiaj opowiem, to historia, która zmieniła moje życie i życie mojej rodziny na zawsze. Historia o tajemnicy, którą skrywałam przez lata, o pięćdziesiąt trzy milionach dolarów i o tym, jak pieniądze mogą jednocześnie łączyć i dzielić najbliższych. Kiedy mój syn Tomek powiedział mi, że się żeni, byłam najszczęśliwszą matką na świecie. Miał wtedy dwadzieścia osiem lat, był inteligentny, pracowity i znalazł sobie wspaniałą dziewczynę, Agnieszkę. Ale w głębi serca nosiłam ciężar tajemnicy, o której nikt nie wiedział. Trzy lata wcześniej zmarł mój mąż, Stanisław. Myśleliśmy, że zostawił nam skromne oszczędności. Dom, trochę pieniędzy na koncie i kilka polis ubezpieczeniowych. Ale tydzień po pogrzebie przyszedł do mnie prawnik z dokumentami, które zmieniły moje życie. Okazało się, że Stanisław był współwłaścicielem firmy technologicznej, która została sprzedana amerykańskiej korporacji. Jego udział był wart dokładnie pięćdziesiąt trzy miliony dolarów. Pierwszą myślą, jaka przyszła mi do głowy, było: muszę powiedzieć dzieciom. Ale potem zaczęłam się zastanawiać. Tomek właśnie kończył studia, szukał pracy, walczył o swoje miejsce w życiu. Czy nagle spadająca na niego fortuna nie zniszczy jego ambicji? Czy nie zmieni go w leniwego człowieka, który będzie żył z mojej łaski? Przez pierwsze tygodnie po otrzymaniu tej wiadomości nie spałam po nocach. Pieniądze zostały przelane na specjalne konto, o którym wiedział tylko bank i ja.
Żyłam dalej tak samo jak wcześniej. Skromnie, oszczędnie. Tomek czasem przynosił mi produkty, martwił się o moje finanse, oferował pomoc. A ja kłamałam mu prosto w oczy. Pamiętam, jak pewnego dnia przyszedł do mnie z rachunkiem za remont swojego małego mieszkania. Potrzebował piętnastu tysięcy złotych i był bardzo zestresowany. Mogłabym mu dać te pieniądze bez mrugnięcia okiem, ale zamiast tego powiedziałam: synu, muszę sprawdzić swoje oszczędności. Widziałam, jak się martwi, jak kalkuluje, czy będzie mógł spłacić kredyt. To było okrutne z mojej strony, ale myślałam, że robię to dla jego dobra. Chciałam, żeby nauczył się wartości pieniądza, żeby sam osiągnął sukces. Ale czy rzeczywiście chodziło o niego, czy o moje własne lęki? Decyzja o utajnieniu fortuny nie była spontaniczna. Przez miesiące analizowałam każdy aspekt tej sytuacji. Widziałam, jak pieniądze zmieniają ludzi. Moja siostra po otrzymaniu spadku od ciotki stała się arogancka i oddaliła się od rodziny. Mój brat po wygraniu na loterii stracił wszystkich starych przyjaciół. Ale był jeszcze jeden powód, o którym nie chciałam myśleć. Stanisław ukrył przede mną ten biznes. Przez czterdzieści lat małżeństwa myślałam, że znam mojego męża, a okazało się, że miał tajemnice, o których nic nie wiedziałam. Czułam się zraniona i oszukana. Może dlatego ja też zaczęłam ukrywać prawdę. Tomek w tym czasie spotykał się z Agnieszką. Widziałam, jak są szczęśliwi razem, jak planują przyszłość, marząc o małym mieszkaniu, o dzieciach, o wspólnym życiu. Ich plany były skromne, ale szczere. Bałam się, że pieniądze zniszczą tę czystość ich uczuć. Pamiętam wieczór, kiedy siedzieliśmy we troje w mojej kuchni, a oni opowiadali mi o swoich marzeniach. Chcieli pojechać w podróż poślubną do Włoch, ale martwili się kosztami. Agnieszka mówiła: może pojedziemy nad nasze morze, też będzie pięknie. A ja siedziałam tam z wiedzą, że mogłabym im kupić dom we Włoszech, ale milczałam. Agnieszka zawsze była spostrzegawcza. Po ślubie, kiedy zaczęli mieszkać razem, zwróciła uwagę na pewne szczegóły. Zauważyła, że mam nowe ubrania, chociaż twierdziłam, że mam problemy finansowe. Widziała, że nie martwię się o rachunki tak bardzo, jak mówiłam. Pewnego dnia przyszła do mnie sama, bez Tomka. Usiadła naprzeciwko mnie i powiedziała: Mamo, ja wiem, że coś ukrywasz. Tomek niczego nie zauważa, bo jest skupiony na pracy i na naszym nowym życiu. Ale ja widzę. Czy wszystko w porządku?
Byłam w szoku. Nie spodziewałam się, że ktoś może przejrzeć moją grę. Próbowałam zaprzeczać, ale Agnieszka była nieustępliwa. W końcu powiedziała coś, co mnie załamało. Jeśli masz problemy, pomożemy ci. Jeśli masz tajemnice, które nas dotyczą, powinniśmy o nich wiedzieć. Jesteśmy rodziną. Tego dnia po raz pierwszy od trzech lat rozpłakałam się przy kimś. Opowiedziałam Agnieszce wszystko. O pieniądzach, o moich lękach, o tym, dlaczego ukrywałam prawdę. Jej reakcja mnie zaskoczyła. Nie była zła, nie była chciwa. Była smutna. Mamo, powiedziała, nie chodziło nam nigdy o pieniądze. Chodziło o szczerość. Tomek kocha cię bezwarunkowo, a ty nie ufasz mu na tyle, żeby powiedzieć prawdę. To boli bardziej niż jakiekolwiek problemy finansowe. Po rozmowie z Agnieszką wiedziałam, że nie mogę dłużej kłamać. Ale jak powiedzieć synowi, że przez trzy lata okłamywałam go w tak ważnej sprawie? Jak wytłumaczyć, że gdy prosił mnie o pożyczkę piętnastu tysięcy złotych, ja miałam na koncie miliony? Wybrałam niedzielny obiad. Przygotowałam jego ulubione kotlety schabowe, zastawiłam stół najlepszą zastawą. Agnieszka wiedziała, co planuję i wspierała mnie wzrokiem. Tomek był w doskonałym nastroju, opowiadał o pracy, o planach na urlop. W pewnym momencie wziął mnie za rękę i powiedział: Mamo, cieszę się, że jesteś szczęśliwa. Przez jakiś czas martwiłem się, że po śmierci taty będziesz miała problemy finansowe, ale widzę, że dajesz sobie radę. To był moment. Nie mogłam już dłużej czekać. Powiedziałam: Tomku, muszę ci coś powiedzieć. Coś bardzo ważnego, o czym powinieneś był wiedzieć dawno temu. Widziałam, jak zmienia mu się wyraz twarzy. Pewnie myślał o chorobie albo o jakimś innym problemie. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam: Twój ojciec zostawił nam pięćdziesiąt trzy miliony dolarów, a ja ukrywałam to przed tobą przez trzy lata. Cisza, która zapadła w tej kuchni, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Tomek patrzył na mnie tak, jakby zobaczył obcą osobę. Agnieszka trzymała jego rękę, ale on nawet nie zauważył. Po tym wyznaniu nasze relacje rodzinne przeszły przez prawdziwą burzę. Tomek przez tydzień w ogóle ze mną nie rozmawiał, nie odpowiadał na telefony, nie przychodził w odwiedziny. Agnieszka dzwoniła do mnie codziennie, relacjonując jego stan. Jest zraniony, mamo. Nie rozumie, dlaczego mu nie ufałaś.
Kiedy w końcu przyszedł, pierwszy raz widziałam go tak dorosłego i poważnego. Usiadł naprzeciwko mnie i powiedział: Mamo, nie chodzi o pieniądze. Chodzi o to, że przez trzy lata patrzyłaś, jak się męczę z finansami, jak odmawiamy sobie rzeczy, o których marzymy, jak Agnieszka pracuje na dwie zmiany, żeby pomóc mi spłacać kredyt. A ty, ty po prostu przyglądałaś się temu wszystkiemu. Miał rację. Byłam świadkiem ich zmagań finansowych i nie pomagałam, chociaż mogłam. Myślałam, że to ich wzmocni, ale tak naprawdę byłam egoistka. Robiłam to, co uważałam za słuszne, nie pytając ich o zdanie. Ale pieniądze zmieniły nie tylko nasze relacje, zmieniły też ich życie. Nagle mogli sobie pozwolić na wszystko, o czym marzyli. Dom, samochód, podróże. Tomek zrezygnował z pracy, którą nie lubił, i rozpoczął studia podyplomowe. Agnieszka otworzyła własną kwiaciarnię. Na początku byłam szczęśliwa, widząc ich radość, ale potem zauważyłam coś niepokojącego. Zaczęli się zmieniać. Nie byli już tymi skromnymi, wdzięcznymi ludźmi, których znałam, stawali się wymagający, niecierpliwi. Pieniądze dawały im możliwości, ale zabierały coś jeszcze cenniejszego – prostotę i szczerość. Po roku od wyznania prawdy postanowiłam podzielić się fortuną. Dałam Tomkowi i Agnieszce dwadzieścia milionów. dwadzieścia milionów przeznaczyłam na cele charytatywne, a pozostałe trzynaście milionów zostawiłam sobie na starość i nieprzewidziane wydatki. Myślałam, że to rozwiąże nasze problemy, ale tylko je pogłębiło. Tomek i Agnieszka nagle mieli więcej pieniędzy niż kiedykolwiek marzyli o posiadaniu. Kupili ogromny dom na przedmieściach Krakowa, luksusowe samochody, zaczęli podróżować po całym świecie. Ale coś się zepsuło między nimi. Przestali ze sobą rozmawiać o rzeczach ważnych, skupili się na wydawaniu pieniędzy. Agnieszka zamknęła kwiaciarnię, bo nie miała już sensu się trudzić. Tomek rzucił studia, bo miał już zapewnione życie. Pamiętam, jak przyszli do mnie po sześciu miesiącach od otrzymania pieniędzy. Byli elegancko ubrani, opaleni po kolejnej podróży, ale widziałam w ich oczach pustkę. Mamo, powiedział Tomek, nie jesteśmy szczęśliwi. Te pieniądze, one nie dają szczęścia. To była dla mnie trudna lekcja. Pieniądze same w sobie nie są złe, ale mogą być niebezpieczne, jeśli nie wie się, jak z nimi postępować.
Dałam im fortunę, ale nie przygotowałam ich na to, jak ją wykorzystać. Najgorsze było to, że nasze relacje się nie naprawiły. Wręcz przeciwnie, stały się jeszcze bardziej skomplikowane. Teraz między nami stały nie tylko kłamstwa z przeszłości, ale też pieniądze, które miały być rozwiązaniem, a stały się nowym problemem. Dzisiaj, trzy lata po tamtych wydarzeniach, mogę powiedzieć, że nauczyłam się kilku ważnych lekcji. Po pierwsze, żadna tajemnica nie jest warta zniszczenia relacji z najbliższymi. Niezależnie od moich intencji, ukrywanie prawdy przed synem było błędem. Po drugie, pieniądze mogą być narzędziem do budowania lepszego życia, ale nie mogą zastąpić szczerości, zaufania i prawdziwej miłości. Tomek i Agnieszka musieli przejść przez własną drogę, żeby to zrozumieć. Po trzecie, każdy człowiek ma prawo do podejmowania własnych decyzji, nawet jeśli mogą okazać się błędne. Nie miałam prawa decydować za syna, czy jest gotowy na posiadanie fortuny, czy nie. Powinienem była mu zaufać i pozwolić mu samemu wybierać. Dzisiaj nasze relacje są lepsze, ale wciąż nie takie jak przed tą całą historią. Tomek i Agnieszka nauczyli się odpowiedzialnie gospodarować pieniędzmi. Założyli fundację, która pomaga młodym przedsiębiorcom. Znaleźli cel, który daje sens ich życiu. Ja z kolei nauczyłam się, że być matką to nie znaczy kontrolować życie dziecka. To znaczy być przy nim, wspierać go, ale też ufać mu i szanować jego wybory. Nawet jeśli te wybory mogą prowadzić do błędów, czasem zastanawiam się, jak potoczyłyby się nasze losy, gdybym od początku powiedziała prawdę. Może byłoby lepiej, a może gorzej. Nie wiem. Ale jedno wiem na pewno. Szczerość zawsze jest lepszym fundamentem rodziny niż najlepiej ukryte kłamstwa. To jest koniec mojej historii. Historii o pięćdziesięciu trzech milionach dolarów, o kłamstwach, o rodzinie i o tym, jak trudno czasem podjąć właściwą decyzję. Ale teraz chcę usłyszeć twoje zdanie. Co myślisz o mojej decyzji? Czy postąpiłabym słusznie, ukrywając prawdę przez trzy lata? Czy na moim miejscu powiedziałbyś synowi od razu o dziedzictwie? A może uważasz, że w ogóle nie powinnam była dzielić się pieniędzmi? Koniecznie napisz w komentarzach, co sądzisz o tej historii. Twoje zdanie jest dla mnie bardzo ważne.
Może twoja perspektywa pomoże komuś innemu, kto stoi przed podobną decyzją. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw subskrypcję kanału i udostępnij ten film swoim bliskim. Czasem najtrudniejsze historie uczą nas najwięcej o życiu, o rodzinie i o tym, co naprawdę jest ważne. Pamiętaj, każdy z nas ma swoje tajemnice, ale nie każda tajemnica jest warta zniszczenia relacji z najbliższymi. Czasem najlepszym prezentem, jaki możemy dać komuś, kogo kochamy, to po prostu prawda. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie opowiem Wam o tym, jak nasze życie wyglądało po tej całej historii. Czy udało nam się odbudować zaufanie? Czy pieniądze w końcu przyniosły szczęście? Zostańcie z nami, żeby się tego dowiedzieć.